Witajcie, z tej strony Tolib, to jest moja druga ekspedycja i nie ma ze mną tego Indiano, tego, tego, tego Jonesa, tego, bo go wyrzuciłem, bo pyskował. Dobra, teraz tutaj zaprosiłem jakiegoś tego i, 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 Inglika, to jak tam tego zwo, taki jakiś ser, ser jakiś, ser tam, ser pieprza, Thomas jakiś taki, Tom, Tomek, nie, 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 nie znam gościa, jakiś, jakiś, jakiś Żyd, no, no i tyle, no, no, ale nie ma go, schował się gdzieś, jakiś zasrany.
Excuse me, Sir Ahmed.
What the fuck?
Przyszedłem ze względu na to, że znajdziemy y, herbatkę.
Jaką herbatę?
No, zioło. Mówili, że dużo ziela, zielonej, kapusta, pieniądze.
A no tak, tak, no, no będzie, będzie.
Money na herbaty.
Będziesz mu, będzie, będziesz mu kasę.
Please kontynuujmy i chodźmy w dół, maybe.
Tak, dobra, chodź, chodź, chodź.
Sir Ahmed, dlaczego powiedziałeś, że jesteś talibem?
Bo nie jestem rasistą. Nie wiem czemu. Chyba se bombę podsadzę. Dobra, idź.
A! Sir Ahmed, ja... Ja straciłem życie, Sir Ahmed.
Zbieraj hajs. O nie.
Zrób, Sir Ahmed, zróbmy przesiew kamieni. Może zarobimy za to pieniądze.
Nie. Nie, to nie od tego to są.
Sir Ahmed, prowadź, ja, ja nie znam tych jaskiń.
Tu musisz uważać, żeby te, te nietoperki cię nie zjadły.
Sir Ahmedzie, proszę nie odchodzić za daleko ode mnie.
Idź pij herbatę, mnie zostaw w spokoju. Szukaj złota.
Już, jeszcze nie ma godziny piątej. Zabiłem pająka.
O, snajper. O, w dupę.
Co się dzieje?
To było nie do przewidzenia.
Dziwnie, dziwnie się czuję. Aż mi się chce chuchać zimno.
To...
Jest mi zimno.
To, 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 to efekt...
Excuse me.
To efekt...
Excuse me.
<laughs> Odejdź, odejdź.
Excuse me. Jak stąd wyjść? Przepraszam.
Zachowuj się normalnie.
Przepraszam.
Dobra, idziemy, bo ty jakiś niedorosły jesteś. Tu już z Indianą się bardziej dogadywałem.
Co się tu dzieje? Excuse me. Ja bym poprosił jakiegoś travela albo herbatkę na przeprosiny.
<laughs> Do dupy.
Co się stało?
Nie kombinuj, Anglosu jeden, idziemy.
Jam jest Sir Thomas, Sir Talibie.
Nie jestem żadnym serem.
O, przepraszam.
Nie dostaniesz herbaty.
Nie podnoś głosu. Gentleman nie powinien podnosić głosu.
Ci dam dżentelmena sobie w dupę go włożę, nie.
Moje brukobrody są tak zarąbiste, a ty masz takie wąsiki tylko jak... <laughs>
<laughs> Jak co? Nie pasują ci moje wąsy?
Jak jakaś... <laughs> Jakaś krowa. Krowa... Macie tam w Talibie krowy?
<laughs> Mamy.
<laughs> To krowy mają wąsy.
Nie mają.
Gdzie teraz? Ja nie mam mapy. A nawet G P S tu nie ma, jesteśmy pod ziemią.
Jakiś U F O czy coś mnie goni. Znajdzie go babę.
Jaką babę? Chciałeś powiedzieć kobie... Mm, to się dzieje...
<laughs> O, sorry. Nie, no dobra, sorry.
Talibie, to twoja wina! Umrzesz!
Nie umrę, nie denerwuj się. Serze Tomasie.
Muszę, muszę. Nie będę mógł wypić teraz mojej ciepłej herbatki, ty terrorysto!
Ja ci dam terrorystę.
Kontaktuję się z U S A i ci dopadną!
Nie!
Obama, Obama wyśle wojsko na tą ekspedycję. Zabronią ci. Zabronią, obiecuję.
No, obiecuję.
A jakaś dziewoja tu jest. Lady, e, lady.
Zostań w spokoju.
Gdyby nie to, że jestem duchem, na pewno ta lady zgodziłaby się wyjść ze mną na szklankę herbaty.
Nie.
Wydaje mi się, że tak.
Na moim trupie.
To się wysadź, człowiek. Dla ciebie to nie problem, oddać swoje życie.
Nie. Za Allaha.
Wysadzić się.
Ja bym miał bombę, bym cię wysadził. Życie. <laughs> O!
Proszę, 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 coś, coś szybka śmierć była.
Za Allaha.
<laughs>
Dobra, panie Tomasie, chodź pan.
Nie, nie przystoi śmiać się z śmierci towarzysza. Dlaczego, dlaczego tak brutalnie odnosisz się ze swoimi towarzyszami?
Ja nie mam towarzyszy.
Gdzie twój o, poprzedni towarzysz zaginął?
Yy, nie spodobało mu się. <laughs> Kwestionował moje yy, próby wychowawcze. Sugestie. Już wiem, gdzie tam będzie tego. Zakopałem go. Jak się obudzi, to... Jak się wykopie, to przyjdzie.
Po śpiącku? When he's sleeping? Nie.
Uważaj, że na bomby.
Dobrze, ale dlaczego?
Bo nie chcesz iść za Allahem. Ja mogę za Allahem chodzić. Rzuć tu bombę.
Którym bombę? Ups. Przepraszam, nie chciałem.
Oż ty! Dobrze, lepiej niż ten Indiana. <laughs> Teraz chodź na dół. <laughs> Masz więcej żyć, na dół. <laughs>
Może wysadźmy to, Sir Talib.
Rzucaj, ja nie mam. Ty rasisto, jeden nie jestem talibem.
Sir Ahmed. Proszę, mamy, mamy... Czemu ja?
<laughs> Masz więcej żyć. Nie ma bomby, nie wiedziałem co to.
Wyszedł, no jaki...
Przepraszam, ale ty bardziej przypominasz Żyda po swoim kolorze skóry i samobójstwach. Czyżbym przejął ekspedycję? Zaczyna mi się to podobać. Znowu piękna lady na dole. Ups, nie mogę wyjść. Sir Talib może byś coś podpowiedział. To jest moja pierwsza dowodzona ekspedycja.
Yy.
Sir Talibie, proszę mnie nie molestować! Sir Talibie, to nie przystaje na dżentelmena tak się zachowywać.
Wypala.
Yy, gdzie? Mam wyjście. I mam diamondsy.
Tyś widział dżentelmena.
Uratowałbym tą milady, gdyby nie to, że ten nietoperek atakuje mnie. I rozmarowam linę. I uciekam, bo mnie goni.
O ja nie mogę. Nie ogarniam tego.
Tu już masz do gadania, ja prowadzę ekspedycję, nie mam własnych ludzi, robię to na własną rękę, tylko... Oh no.
Prowadź ekspedycję.
Aż widzisz, że poprowadzę. Znajdę wyjście z tego... Co to było? Dlaczego ty, przeklęty duchu, próbujesz narazić moją ekspedycję na niepowodzenie?
To halny wieje. <laughs>
Ale nie wiem. Mam tego spelunkiego, to podejrzanie wygląda. Pewnie jak to podniosę, coś się sta... Where's...
Wow!
Where's na...
<laughs>
Moja ekspedycja zakończyła się niepowodzeniem.
A widzisz? Beze mnie nic nie zrobisz.
Sir Talib, proszę prowadzić. Nie znam tych jaskiń tak dobrze.
Ja tu, ja tu, tu, tu prowadzę drugi raz, to się nie przejmuj. <laughs>
Ale masz większe doświadczenie.
To Indiana zazwyczaj prowadzi.
Nie!
Go. Idę cię dobić.
Proszę, proszę, nie! Nie rzucaj tych strzał, mam...
Trafiłem. <laughs>
Gentleman, wyzywam cię na... pojedynek!
O ty! O w dupę. Jak ja stąd teraz wyjdę?
Proszę, wyjście znalazłem.
<laughs>
Przegrałem ten pojedynek, ale ty też nie jesteś wygranym.
Aj.
Byłem za wysoko. Too high, żeby skoczyć. Moje zwłoki, proszę, pochowaj je w mojej rodzinnej miejscowości.
Do dupy.
Dlaczego podążasz inną ścieżką niż ten pająk?
Ale jumper.
To jest spider...
Boi się mnie.
Nie ma tu nic ciekawego. Proszę, strzały, strzały. To jest bez sens. Nic nie znajdziemy tutaj, chodząc po tych wulkanizacjach czy cokolwiek.
Szukamy mojej dziewoi. Baby mojej.
Lady?
Baby. Fuck.
Skąd ja wiem, która to?
Ta, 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 ta jedyna, że warto jej szukać?
To jest dziesiąta z kolei. <laughs>
Jak tu?
Tak to.
Miłość jest jedna na jedną. Sir Talibie, proszę wracać. Czuję, że nie jesteśmy tu sami.
No masz rację, ona też tu jest.
O, jak mogłem sam siebie tak zranić? Nie!
O, postro. Indiana był bardziej rozgarnięty, a nie tylko jakiś Angliki zasrane. O, hajsi. <laughs>
Cóż to za gentleman sprzedaje tutaj?
Panie, albo pan to dajesz za darmo, albo dostaniesz po jebie. <laughs> Czekaj, pomyśleć, to się...
Cóż to za trumna jest?
Trumna? Pokazać ci czary taliba?
Au! What I... Ja mam ciało! Sir Talib, będę wdzięczny panu do końca życia.
Fajnie, to kup mi coś, nie mam kasy.
Kupię buty. Nie, bo ja nie jestem szefem ekspedycji. Kup buciory.
Buciory którym?
E, piszę R B, bo lewy bumper, right bumper.
<laughs> Aha.
I chyba tak.
Komu tam raz dać? Tobie na pewno tego nie dam. <laughs>
Ale co to jest? Journey Added, może sprawdźmy, co to jest.
Którym?
Start na tym, tylko żebym czasem nie przesadził. Wszyscy start, tutaj start.
Uuu.
Mm, hold on options maybe. How to play? Nie, do...
No.
Nie, good. Wróćmy, wróćmy do gry. E, musimy kontynuować ekspedycję. Dlaczego jestem wampirem? Hmm. Sprzedałem to buty, sir.
Możesz.
Okularki. Co mi tam okularki? Pa! A to co? Rękawice. A to?
Nie stać mnie.
Sir Talib, wszystkie nasze środki zostały sprzedane.
No a po to tu idziemy przecież.
Ale obiecałeś mi herbaty, money, wiesz, zielone pieniążki. Dollars, czy tam... Co się stało, Sir Talib?
Zobaczyłem Allaha.
Twoje przedmioty, wezmę je.
<laughs> O ty.
Stałem się strong, przewodnik, chodzę twardziej po ziemi. Szukam wyjścia z tego burdu, znowu piękna mi lady. Krzyczy dziwnie, jakby miała... Nie do końca, co? Nie przystoi na gentlemana tak mówić. Co są wyjście? Sir... Sir... Sir Talib, Sir Ahmed, proszę jakoś pomoc tutaj.
Ty rasisto.
Proszę mnie nie bić. Demonsy są, ale wchodzimy. Wchodzimy dalej w ekspedycję. Chyba... Chyba zagłębiamy się coraz dalej. Jest to... Aha, druga, druga była.
Druga, nie, druga.
Maybe znowu cię zna...
Proszę Talibie się e, z rozwagą traktować swoje drugie życie. Nie umiem sakramentów odprawiać, ale tym razem to jest moja ekspedycja. Proszę się tu nie rozpanoszać za bardzo.
Dawaj tu flagę, bo cię za chwilę jak cię...
Nie, proszę nie! Co to? Dlaczego tak się stało? Sir Talib, nie wiem.
Kur...
Sir Talib, jak mógłbyś popełnić samobójstwo bez wybuchu? To...
Teraz starałem, jak cię dorwę.
Po prostu to jest nagana, nagana dla talibów. Coś takiego. Muszę sam kontynuować tą ekspedycję. Dla dobra Taliba.
Tu masz dziewoje.
Na pewno chciałby to zrobić.
Tu masz dziewoje.
Ale ja tam nie wejdę, a tutaj jest strzała i nie mam bomb.
Tutaj się to robi.
Bum, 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 jak mówią tu Anglicy.
Już ta strzała nie szczeli.
Dziękuję, Sir Talibie. Sir Ahmedzie. Sir Duchu, może Sir Ghost, Sir Duch.
Sam żeś jest ser.
Ale taki przyczynek.
Jeszcze raz ci powiedz ser, to cię za chwilę jak cię...
Jak zejść na dół, Sir Talibie? O, przepraszam, miałem nie mówić Sir Talib.
Allah cię pokarał. <laughs>
Próbować mnie do wyjścia.
Eee...
Nie chcę zginąć tutaj tak młodo. Jeszcze mam, jeszcze muszę money zro... Miałem skoczyć na linę. Nie, moja ekspedycja zakończyła się niepowodzeniem.
Nie masz doświadczenia.
Sir Talibie, prowadź nas do zwycięstwa.
Dobra, teraz jedziemy na serię, trzeba to przejść, bo, bo nie ma kasy.
Sir Talibie, cóż się stało z tobą? Nie mogę tutaj iść za tobą tak. Sir Talibie! Sir Talibie, mam pełno życia. Coś, coś, coś to był za... Coś, co?
<laughs> Wiesz, kur...
Sir Talibie, wiem, że lubisz kolce. Dlatego włożę cię tam, gdzie byś chciał być.
Powiedziałem nekrofilowy.
Lubisz kolce, Sir Talibie. Widziałem, jak skoczyłeś specjalnie, żeby poświęcić swoje życie dla Ahmeda.
<laughs> Nie chcę.
Dziękuję, Sir Talibie.
Idź dalej.
Mamy zero pieniędzy, Sir Talibie, co ty my... O, tarcza. Nie ma, nie mamy pieniędzy, mam bombę. Sir Talibie, co robimy?
Idziemy dalej.
Dobrze. Ja mamy pięćset pesosów tylko. Gold, a ja chcę golden money, money.
Ja biedna.
Kupimy ci tyle krów, ile będziesz chciał. Proszę zachować się z rozwagą, już wiem, o co chodzi tutaj. Czemu masz czaszkę? To jest...
Allah dał mi drugą twarz.
Stałeś wierniejszym kapłanem. Nie, nie wchodźmy tam jeszcze. Tutaj jest goldy.
<laughs> Jak ja mam stąd wyjść?
Pomyliłem przyciski znowu. O, proszę. Boom.
Jak ja mam stąd wyjść, się pytam.
Jak wyjść? E, Sir Talib, nie idę po złoto z marnelinę. Idziemy dalej. Nie mamy nic z przedmiotów, Sir Talibie. Sir, Sir Ahmedzie, przepraszam.
Ja idę z...
Mamy więcej pieniędzy, nie wiem jakim cudem, ale...
Ja biedna.
Dobrze, dużo pająków, tych spidersów. I'm sorry, because nie możemy, nie możemy tutaj we dwóch e, atakować. Attack, where, where are you going?
Chodź.
Znowu koło fortuny, nie mamy dość money. Okay. Please, please, no that, no that.
Umrzyj, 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 umrzyj.
I want money, money. Money, yeah.
Fuck.
Okay, we got money. Hmm, where's now? My camera, yy, ten, tego jest. Nie. Hmm. Wylądowałem gładziej niż ty, Sir Talibie. Proszę, proszę, proszę go za załatwić.
Odsuń się.
Dziękuję. Idźmy dalej, może znajdziemy coś <laughs> ciekawego. Baciorem go. Co?
Wyjście.
Proszę mnie nie atakować, Sir Talib, to nie jest... Po prostu gramy w jednej drużynie. Dlaczego Sir Talib odnosił się tak brutalnie? Dlaczego ty... Aha.
Bo ja mogę, ja tu byłem szefem trzech, czterech ekspedycji i znów ja biedna i, i, i tak się bawić nie będziemy. Sobie dwa potwory.
Sir Talibie, co teraz? Jak się pozbyć tego tutaj automatu do strzelania? Chodźmy inną drogą. Yy, przepraszam, ale umarłem. Nie, ja nie chcę stracić.
Jak ja mam zejść teraz, co?
Tutaj masz coś do przejścia, Sir Talib.
Ja chcę iść tędy po kasę.
Sir Talib, dlaczego to zrobiłeś? To była czwarta jaskinia chyba. No, level czwarty, nie.
Dobra, jedziemy jeszcze raz, teraz już na serio, teraz bez śmierci niepotrzebnych. I...
Sir Talib, bo ty, to, to ty odpowiadasz za życie swoich towarzyszy. Sir Talibie! Tam jest twoja dziewoja, Sir Talib. Sir Talib, dlaczego, dlaczego mnie zostawiłeś w tych ciemnościach?
Gdzie jest moja odziewoja?
I może ja ją wezmę.
Łapy precz.
Tam coś spadło, chyba wąż.
Powiedziałem łapy precz.
Dobra, nic nie robię. Jestem w porządku, spokojnie. Co teraz? Co teraz? To był skorpion, już wiem, co się stało. O, przeżyłem.
Idziemy, nie kombinuj.
Dżemy, dżemy. Sir Talib, goni cię! Dlaczego nią rzucasz, Sir Talibie?
Moja dziewoja, będę robił. No i gdzie ona idzie?
Ucieka od ciebie. Tam jest wyjście, Sir Talib. Czekaj chwilę. Mam tu, mam tu trochę diamonds błyszczących. I tu jest gold na dole. Wziąłem golda. Tutaj ten tekst. Ona sama tam spierdoliła, zostawiła nas.
Bo jej pozwoliłem mi.
Gold tam był. Sir Talib, proszę mnie zostawiać w tych ciemnościach.
Tych nie widział jeszcze ciemności.
Ale...
Czekaj, czekaj, tam idę po hojs.
Ale zawsze umierasz powoli. Trzeba być tak pozornym na pieniądze.
Bo trzeba mieć kasę na krowę.
Money. Takiego, taką złą krowę.
To ja tego pieniążka tutaj wysadziłem, Sir Talib.
Problem?
Nie, proszę, przepraszam, nie chciałem pana urazić, Sir Talib.
Idziemy. Niebogata.
Sir Talib, tam jest bomba, coś like this something... Y... Nie mogę się wysłowić, Sir Talib.
Mm.
Sir Talib, good idea! Drabina się nie zniszczyła, to są cuda! Jak Sir Talib tego dokonał?
Bombą.
Dlaczego muszę... Sir Talib, gdzie idziesz?
Pokaz.
Siedem! Sir Talib! Sir Talib, ja nie chcę umierać! O, dotarłem. Bo tak strasznie ciemno.
Tyś nie widział ciemności, mówię.
Sir Talib, gdzie jest tak ciemno, że aż strach wejść?
Głębiej.
Jak głębiej? Głębiej w jaskinie?
Tak.
Sir Talib, ja mam bombę.
To idziemy.
Wiem, że Sir Talibie nie siadło. Może wysadźmy tutaj. Tutaj jest takie graniczne przejście.
Dajesz.
O, przepraszam. I'm sorry, I'm sorry. Sir Talib, ładnie było?
<laughs> Dobrze. <laughs> Nadajesz się na taliba.
Ale że nie mam takiej karnacji.
<laughs> Zginiesz ty.
Sir Talibie, proszę się opanować.
<laughs>
Jak się jeszcze... To jest spider shot.
I am the Spider-Man. Zawsze o tym marzyłem.
Proszę, proszę się zachowywać. Pa, e, panie Talib, co teraz robimy? Nie mamy tutaj... W, jesteśmy w dopalu.
Nie ma bomb.
Nie ma bomb. Co teraz, Sir Talib? Proszę do mnie nie strzelać. Pajęczyną.
Nie przejdziesz ty.
Ty... Proszę mi nie uprzykrać życia. Sir Talib, będę zmuszony przejąć ekspedycję.
Ja... Nie mam lin, weź linę tu pójść do góry.
Może być tu Sir Talib. Dziękuję, Sir Talibie.
Chodź.
Nie, Sir Talibie.
Linę pojedzie.
Proszę, Sir Talib.
Tutaj gdzie ja... Tutaj gdzie ja stoję.
Genialne miejsce, Sir Talibie.
No to...
Wiem, uczyłeś mnie sam rozstawienia.
<laughs> Idę tędy, bo...
Sir Talibie. Genialne, Sir Talibie. Gdzie teraz?
Szukaj wyjścia.
Dobrze, tu mamy sklep. Sir Talibie, maybe kupiłbyś mi coś się... Znalazłem sklep, Sir Talibie. Kupiłbyś mi jakąś zabawkę.
Nie ma liny, nie wejdę.
O nie, duch idzie. Where is this duch? O, tutaj.
No, zjecie, tyś się nie widział.
Ale mamy dość money, by kupić something uh, pomocnego nam.
Ja biedna.
Ale kupmy, kupmy trochę przedmiotów. Jesteśmy blisko jakichś katakumb. On wstał. Nie widziałeś Sir Talib? Sir Talib, oni wstają. Oni atakują nas. Dlaczego tu jest takie dziwne coś, ten tekst? Jak to? Co z tym zrobić?
Zostaw to w spokoju.
Złożę ofiarę tutaj, Sir Talib, poświęcę twoje ciało. Nie wierzę w takie rzeczy, dlatego wątpię, żeby to pomogło.
O ty!
E, coś tam przyjęło moją ofiarę. Nie wiem dlaczego, coś się stało, twoje ciało.
Moje ciało może być tylko dla Adlacha, ty gnoju. <laughs>
Przepraszam, że naruszyłem tą świętą zasadę. Gdzie jest twoje ciało, Sir Allah? W ogóle ty zginąłeś w tym levelu?
No.
Sir Allah, mamy problem. Dlaczego mnie nie ubezpieczasz, Sir Allah? Tego skorpiona nie da się zabić. Sir Allah, proszę, proszę go wyrzucić z tej gry. Sir Allah, coś ty zrobił! No, najlepszego.
To nie ja. <laughs>
Sir Allahu, kończę tą ekspedycję. Czas na herbatkę.
Jaką herbatę, herbatę w dupę włóż.
Muszę wypić herbatkę. Nie wchodźmy do tych strasznych jaskiń, jeszcze jestem głodny, chcę się pić. Sir Allahu.
A tyś widział. Dobra, ostatnie. O ty!
Sir Allahu, jest pan zbyt narwany na tą grę. Proszę się uspokoić i spokojnie przechodzić levele.
Tyś widział lewle.
Proszę, mówiłem, spokojnie się zachowywać.
O ty! Nie, kończę to, bo...
Sir Allahu, ja przejąłem ekspedycję.
Proszę, kończ sobie ją sam, ja już tu nie wracam.
Ekspedycja się zakończy pomyślnie. Anglicy zdobędą ten kraj.
O!
Koniec islamizacji Europy i Anglii, czegokolwiek innego. Proszę mnie nie atakować, duchu. Chcę tu jak najszybciej skończyć tą ekspedycję. Dla dobra twojego i twojego spokoju. Dlaczego ten pająk jest taki zły?
To chodź tu, a nie
O. Milady? I take you in this place.
Będę...
Um, trzeba było mnie całować. Pan e, Sir Ahmed będzie trochę zazdrosny.
Ja biedna. <laughs>
Coś, cóż to się... Dlaczego, Sir Talibie, nie wyczyściłeś mi drogi? Toż to...
Bo ja czekam na dole.
Jak tam dojść, Sir Talibie? Mam bomby. Dobrze, nie będę nic robić z bombami. Proszę, Sir Talibie, wróciłeś do życia. Nie obraź się za tamtą ofiarę. Proszę mnie nie atakować. Myszy są spoko. Chociaż jedzą zboże.
To lina rzucać. Do góry poskaka i rzuca lina.
Proszę, Sir Talibie.
Szukajmy wyjścia. Cóż to się stało? Po linie, po linie, tracimy zbyt dużo healtha. Życia chciałem powiedzieć.
Znajdź wyjście.
Twoja, moja. Wanga, wanga.
Dobra, już ostatnia ekspedycja, bo się nie dobrze.
E, o, i co teraz? Rzucę bombę. O, proszę, proszę się odsunąć, bombę rzucę.
<laughs>
Nie było zbyt mądre. Zrobimy jeszcze inaczej, proszę się odsunąć.
Tu bombę daj.
Proszę się odsunąć.
Ja łapię. <laughs> Bomba.
Dobrze, mamy trasę i mamy wyjście z tego burdlu. Nie, umarłem.
Musieli skakać za mną.
Myślałem, że przeżyję ten skok wiary. Where is pana małżonka? Jak pan stąd wyjdzie, a ma pan liny, dobrze. Proszę ją brać i jak najszybciej się stąd zbierać. Dla dobra... Dla dobra samego siebie proszę nie wysadzać bombami. Proszę ruszać, ubezpieczam pana. Moje ciało tutaj jest, można złożyć je w ofierze. Bum, pozbędę się go, pozbę... Nie pozbędę się, żartowałem. Nie, pot... nie mam takiego skilla. Proszę, proszę.
A, krecik.
Ja nie mogę wejść tam sam.
Ty tam nie wchodzisz.
Mamy jakieś pasosy, proszę kupić coś dla siebie. Szybko, zanim przybędzie duch.
To by mi się przydało.
Proszę kupować. Ahmedzie, nie! Będzie pan bardziej zły. Tylko cztery bo trzy bomby? Co to za torba jest?
O, w dupę przyszło.
Proszę uciekać, ta muzyka mi się nie podoba.
Koniec kupywania. Tadadadam.
Dopiero drugi level.
Jebgata. Dobra. Teraz kieruj, gdzie twoje ciało, talibie. Nie, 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 talibie, ale jest talib. O Jezus.
Ja jestem Sir Thomas, Sir Anglik. Ja nie pochodzę z tego kraju, co Sir Talib. Tam coś widzę, jest, wyrenderował się level. Nawet spoko, level. Jak go zmuchnąć? Ja nie wiem, co się tu dziać, bo tutaj... Ej, za dużo przebywać z Sir Talibem. Mówić jak on. Tutaj mamy jedna szansa na milion. To jest klucz. Escape for key. Ona umrze, ona też ma swoje życie.
To nie życia.
Sir Talibie, co Sir Talib robi?
Fuck, nie ma liny.
Sir Talibie, nic na to nie poradzę, że nie ma liny. Dlaczego Sir Talib marnuje wszystkie bomby na drogę ucieczki? Sir Talibie, gówno pan zrobił. Moje ciało zostanie na wieki.
Kill off.
Spróbuj kop. This is najlepszy przedmiot, jaki widziałem. Sir Talibie, proszę mi go pożyczyć.
Sir Talibie, dlaczego? Sir Talibie, dlaczego Sir Talib otrzymuje zawsze najlepsze przedmioty od
Teraz, teraz ostrożnie, bo są kolce.
Sir Talibie, ja nie żyję. Co ja mam poradzić? Nie wziął pan swojej żony. Ma pan...
W następnej rundzie. Nie ma wyjścia.
Proszę uciekać, z się da. O, tak to działa.
Magia.
Sir Talibie już nie żyje, drugi level.
Dobra, teraz cię uwolnię. Jeśli będzie trudno.
Przedtem też była. Jednorazowo umarłem? Na marne? Nie, proszę nie zaczynać tego gościa ze strzelbą. Pozbędę się tych pająków. Chuchania uczył mnie sam, sam Ahmed. Panie Ahmedzie, pamięta pan tę lekcję? Bo ja idealnie pamiętam, jak pan uczył mnie, żeby chuchać na zimne.
Masz dupę, mój kilof.
Jesteśmy w dopalu. Ten agr...
O ten sk...
agresywny skorpion.
Dobra, kończymy tę ekspedycję, bo już za dużo czasu na to straciłem. Widzimy się za tydzień. Do widzenia, panie, a, panie, panie to, serze. Widzimy się za tydzień, za tydzień proszę.
Jestem Sir Thomas, proszę mi tak nie wyzywać.
Dobrze, panie serze Tomasie, proszę przyjść za tydzień i wtedy zapłacę panu za tą wyprawę.
Goodbye państwu.
Dobra, nara.